Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.8 moda, który się nazywa Material Detector i jest czymś w rodzaju X-Raya, tylko że taki troszkę inny. W każdym razie pomaga nam znaleźć pod ziemią różne różności. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Material Detector pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół i zaraz tutaj na samej górze jest napisane dla Minecraft 1.8 wersja 3.5. Link się na 3 zatrzymał, ale to dotyczy właśnie całości. I tutaj klikamy na to właśnie, na to version 3.5 i stąd pobieramy moda. Tutaj pod spodem mamy obrazki, jak to wygląda. Jakiś tam jest na końcu filmik, także sobie możecie to zobaczyć. Ale żeby pobrać moda, to właśnie klikamy tutaj w to miejsce. I to jest mod bez Forge'a, bo tutaj jest napisane Forge, ponieważ tutaj właśnie jest wersja 1.7.2 kompatybilna z Forge'em, ale nas interesuje wersja 1.8 i ona jest bez Forge'a. Także klikamy tutaj na to i tu stąd pobieramy moda. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować i uwaga, uwaga, ja pokazuję instalację tego moda jako doinstalowanie do już wcześniej zainstalowanego na wersji 1.8 moda Too Many Items. Instalowałam go w filmiku Pomocne Tuty 496. Także jeżeli chcecie sobie zainstalować, jeżeli już macie zainstalowane Too Many Items, to po prostu będzie to doinstalowanie do tego. A jeżeli nie macie, to możecie według filmiku Pomocne Tuty 496 sobie zainstalować tego moda Too Many Items i potem zainstalować tego moda, który właśnie instaluję, czyli Material Detector. Albo jeżeli nie chcecie mieć Too Many Items, to musicie postępować z tym modem Material Detector dokładnie tak samo jak ja instaluję Too Many Items w filmiku Pomocne Tuty 496. Także jeżeli nie chcecie mieć Too Many Items, to po prostu pobrany plik musicie tak potraktować, jak ja traktuję Too Many Items w filmiku Pomocne Tuty 496. Mam nadzieję, że nie zamotałam Wam tym.
Ok, no i co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Musimy wejść do folderu procent app data procent przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym mamy już zainstalowanego Too Many Items na 1.8 i ten folder .minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed jakąkolwiek zmianą. Ok, jak mamy skopiowany, możemy przystąpić do instalacji. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu versions, wchodzimy do folderu 1.8 TMI. Przypominam, to jest doinstalowanie do tego, który już był wcześniej zainstalowany Too Many Items. Także wchodzimy do folderu 1.8 TMI, klikamy prawym przyciskiem myszy na 1.8 TMI bez .json i otwieramy za pomocą WinRara czy tam zipa, co tam mamy. Teraz klikamy również prawym przyciskiem myszy na pobrany przez nas plik i otwieramy za pomocą archiwizera, WinRara czy zipa. Teraz to wszystko sobie zaznaczamy, czyli klikamy Ctrl i A. Jest wszystko zaznaczone i teraz to wszystko przenosimy tutaj do tego 1.8 TMI jar. Przerzucamy i klikamy OK. I się przerzuciło. Możemy to już zamknąć, a tutaj stąd musimy wyrzucić folder metainf, czyli klikamy na niego, klikamy Shift, klikamy Del i wyrzucamy, na pewno chcemy wyrzucić tak. Czekamy, aż się wyrzuci. Wyrzuciło się. Zamykamy, zamykamy. Wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy działa. Przypominam, że to jest cały czas instalacja jako doinstalowanie do tego już wcześniej zainstalowanego przeze mnie moda Too Many Items. Jeżeli nie chcecie, o, teraz tutaj musimy wybrać profil Too Many Items, który stworzyliśmy wtedy, kiedy instalowaliśmy Too Many Items. Także jeżeli nie chcecie mieć Too Many Items, to musicie z tym modem postępować dokładnie tak samo, jak postępuje w filmiku 426, do którego link jest w opisie do filmiku. Także wybieramy profil TMI, mamy wybrany, klikamy Play. No i czekamy, aż się otworzy. I mamy Mojang już logo. I mamy Minecraft 1.8. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. To jest świat, który stworzyłam, gdy instalowałam moda Too Many Items. Widzicie, już po prawej stronie mamy taką mapkę, która nam się kręci. To jest właśnie ten material detector. Żeby wiedzieć, o co w nim chodzi, klikamy V i tutaj mamy opcje. Mamy rozmiar tegoż, rozmiar skanowania, Dystans, jaki może filtrować, czy ma być pokazywany, czy nie. O, detektor position jest istotny. Możemy sobie go umieścić right middle, czyli tutaj, gdzie był, albo right bottom, czyli tutaj na dole, albo right top, czyli tu na górze, left top na górze, left middle i left bottom i center tutaj na środku? Nie, na górze, tu na środku, nie, right middle tu jest, right bottom, right top, tutaj będzie, to chcemy sobie zostawić. Detector view horizontal albo vertical. Na razie sobie zostawimy horizontal i to jest tak, jak teraz wygląda. V klikamy, vertical i to nam pokazuje, także my jesteśmy ludkiem na środku, a to nam pokazuje, co jest pod spodem. No nie wiem, czy to jest fajne. To zależy, kto co chce. Także widać, że pode mną jest lawa. A teraz chyba to jest lawa. Myślę, że to czerwone to jest lawa. Ok, klikamy jeszcze raz V i tutaj mamy, zrobimy jednak horizontal i detecting material, czyli czy ma wyszukiwać materiały. Tak, ma wyszukiwać. Ok, wchodzimy w materiały i widzimy, że tutaj już Ellian wpisał, że diamenty są takiego koloru, a żelazo jest białego koloru. I tutaj możemy sobie dodawać, dodaj blok, tam nie wiem, węgiel na przykład. No tyle tylko, że musimy znać, jaki jest ID danego materiału, także to sobie można gdzieś tam znaleźć na Wikipedii czy gdzieś tam. I wtedy tutaj wpisujemy i tak dalej. No ja teraz nie będę tego robić. Ok. W każdym razie, jak widzicie, możemy znaleźć diamenty i żelazo. Cofamy. Exit. No i teraz sobie poszukajmy. Nie wiem, co jest to żółte na przykład. Teraz sobie poszukajmy diamentów. Jesteśmy na, teraz się tutaj to robi, na Creative. Wybrany mamy Creative, zatem możemy spokojnie sobie tam wchodzić pod ziemię. Weźmy może świeczkę sobie. To już możemy tu zlikwidować. Mamy świeczkę. Będziemy sobie, o, tutaj mamy węgiel. A, czerwone to widocznie jest węgiel. No i szukamy diamentów. Jesteśmy na jakiej wysokości? F3, XY, 56 poziom. No to mamy jeszcze trochę do tego, żeby zejść do poziomów diamentów. Mam nadzieję, że nie wpadnę w jakąś lawę faktycznie. Może to żółte to jest lawa.
I teraz jesteśmy na którym poziomie? Na 17, 16, 15, 14, 13. Aha, to jest lawa. 12, 10. No słyszymy lawę, a jakoś nie widać diamentów. Może jak się przesuniemy troszkę. W każdym bądź razie widać, że nie idziemy w kierunku lawy, co jest dobre. Szukamy diamentów. Nie ma, nie ma, nie ma. Może jesteśmy za nisko? Może sobie wyjdźmy troszkę wyżej? O proszę. O proszę. I tutaj mamy, jak się tutaj pójdziemy, to będą diamenty. Może zapalmy sobie świeczkę. Czyli tu idziemy w tę stronę i musimy trafić na diamenty. Może zapalmy sobie, bo to już za chwileczkę. O proszę. I są. Także jak widzicie, taki modzik, który nam pomaga znaleźć to, co chcemy. Tam jak sobie wpiszemy różne inne materiały, no to w jakiś sposób je sobie będziemy też mogli znajdować. Czyli jak widzicie, mod działa. Ja kończę. Wypiszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl. Cóż to za żółte coś? Co to jest to żółte? Aha, to jest to drzewo. A, to są świeczki. To się świeci. Mhm. Okej. Wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl. Oczywiście oglądajcie wszystkie moje serie, to już chyba mówiłam, ja już się chyba po prostu powtarzam. Czyli jeszcze co pozostało nam? Pozostało nam tylko to, żebyście też łapkowali i subskrybowali mój kanał. To tymczasem trzymajcie się. Pa, pa!
L L L L L L.